Moi drodzy, już dziesiątego maja mają odbyć się wybory prezydenckie, na które bardzo, ale to bardzo naciska obecny rząd. Jak wiemy, całą kampanię przedwyborczą zakłóciła pandemia COVID dziewiętnaście, czyli koronawirusa. Rząd obecnie zaleca nam kwarantanny, dobrowolne siedzenie w domu i nie wychodzenia pod żadnym pozorem, ze względu na to, że możemy narazić swoje zdrowie i życie. Nie wiem, jaka sytuacja ma być dziesiątego maja, ale nic nie wróży na to, że będzie lepiej. Dlatego zadaję pytanie, czemu dziesiątego maja mamy być bezpieczni? Czemu dziesiątego maja chcecie Państwo zaryzykować, że tysiące ludzi może się zarazić um, i być chorych? Czemu tak bardzo nalegacie, że w nocy zmieniacie ustawy odnośnie tego, jak mają wyglądać wybory? Czemu nie chcecie przełożyć tych wyborów na późniejszy termin? Dlaczego pomimo nieskończonych kampanii nie chcecie stanąć do walki? Fair play w spokojniejszych czasach, wtedy kiedy ludzie będą mogli się zastanowić nie nad tym, co włożyć do garnka, nie nad tym, skąd wziąć pieniądze, żeby zapłacić podatki, tylko nad tym, jakiego chcą mieć prezydenta. Moi drodzy, to w naszych rękach poniekąd leży los przyszłych wyborów, tych, które już mają się odbyć za chwilę. Ale może mamy taką siłę, aby one się odbyły później. Pozdrawiam i decydujcie o swojej przyszłości, bo to wy tutaj mieszkacie i to was się tyczy.